Hejka, sklejka, tibijska naklejka, dzień dobry! Witam serdecznie wszystkich w drugim odcinku z otwierania świątecznych prezentów. Także dziś liczę znów na tonę słodyczy, tonę jedzenia, ozdób świątecznych, świń, a może jakiś ciekawy, wyjątkowy prezencik też się trafi. Zapraszam. Trochę postaci jest już za nami, Mikołaj jeszcze nie spełnił moich świątecznych marzeń, ale nie było najgorzej, coś tam powpadało, nie tylko jakieś żarcie i ozdoby, także przyjmijmy, że może być. A więc lecimy. I co mamy? Zaczynamy bardzo dobrze, czyli dziesięć cukierków i zielony prezencik. Proszę bardzo. Czyli to, czego nam nie brakuje. <laughs> I proszę, historia się powtarza. dziesięć lizaczków i zielony prezencik. Idealnie. I co mamy? dziesięć lizaczków, niebieski prezencik. I historia z poprzedniej postaci się powtarza. Dokładnie to samo. dziesięć lizaczków i niebieski prezencik. Co tym razem? Proszę o prezent. dziesięć lizaczków i czerwony prezencik. Wow! <laughs> Wow! dziesięć lizaczków, niebieski prezencik. Jak na razie prezentów sypie się od cholery. Tak samo jak lizaków. I mamy kamyczek. Całkiem, całkiem nieźle, okej. A tym razem dziesięć lizaków i czerwony prezencik. dziesięć lizaków i niebieski prezencik. Okej. <laughs> Dawaj, Mikołaju. Co nam podarujesz? Jest, mamy dziesięć lizaczków i dziesięć śnieżek. Dawaj, Mikołaju, dziesięć lizaków i zielony prezencik. Czy ktoś się tego spodziewał? Na pewno nie. dziesięć lizaków i świnia. Mamy świnię, kolejna świnia, super. <laughs> To mi się podoba. Idźmy w tę stronę. I co to jest? O, shiny stone. <laughs> Wow, nie wiem, czy się cieszyć, <laughs> ale dziękuję. Uuu, coś innego. <laughs> Co nam, Mikołaju, podarujesz? Lizaczki i śnieżki. Świetnie. <laughs> dziesięć lizaczków i niebieski prezencik. Dziękuję bardzo. dziesięć patykowych lizaków i zielony prezencik. Tu widzę, nawet ktoś wyrzucił. Chyba nie był zadowolony. <laughs> dziesięć lizaków i czerwony prezencik. dziesięć lizaków i zielony prezencik. I mamy dziesięć lizaków i kolejną świnię do naszej hodowli.
Bosko. I dziesięć lizaków, czerwony prezencik. Wow! dziesięć lizaków i niebieski prezencik. I jak to się prezentuje? Dokładnie tak. dziesięć lizaków, niebieski prezencik. Dużo cukierków, ciastek i owoców. I mamy kamyczek, jest dżemik. A co teraz? Lizaczki, patyczki i prezencik. I mamy tego Shiny Stone'a, dobrze pamiętam? Tak. Dawaj prezent. I mamy dziesięć patykowych lizaków i czerwony prezent. I prezencik, kolejny. dziesięć patykowych lizaków i niebieski prezent. A tym razem dziesięć patykowych lizaków i dziesięć śnieżek. Oj, mamy gold ingot. Yeah! <laughs> Bryła złota. <laughs> A co tym razem? Trzy pierścionki. Nie wiem, który to już raz, chyba czwarty? A tym razem dziesięć patykowych lizaków i dziesięć kulek. <laughs> I dziesięć patykowych lizaków ze świnką. Super! Będzie miłe pożegnanie, panie Mikołaju. Czy będzie, czy będzie, czy będzie? Czy będzie, czy będzie? No. Ach, nie będzie. <laughs> dziesięć patykowych lizaków i dziesięć kulek. Okej, to była czterdziesta postać w tym odcinku. Lecimy dalej. dziesięć lizaków i czerwony prezencik. Mamy dżemika! Wow, jest kamyczek. Super. To mi się podoba. dziesięć lizaków, zielony prezencik. Sukienkę, kapciuszki, cokolwiek fajnego. dziesięć lizaków, niebieski prezencik. To to nie jest to. dziesięć lizaczków i dziesięć kulek. Super. Kto tym razem? Delrilis. Matko Bosko. dziesięć lizaków i dziesięć kulek. Śnieżki na giveawaya. <laughs> I mamy trzy pierścionki. O, może coś nas jeszcze mile zaskoczy. Póki co nie, ale mamy dziesięć patykowych lizaków i niebieski prezencik. I dziesięć lizaków, niebieski prezencik, czyli powtórka z rozrywki. Co nam Neminia da? Neminia ma dziesięć lizaczków i zielony prezencik. Nimorma. <laughs> dziesięć patykowych lizaków i dziesięć kulek. Sonolaka, dziesięć patykowych lizaków i niebieski prezencik. Szał ciao. Czemu ktoś dobija psa? Aol! Uuu, mamy Aola! To już drugi, jak się nie mylę. Uuu, hu, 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 hu. I mamy dziesięć lizaków i świnia. I mamy dżemika. No widzę, że ładne potrójne kombo weszło. Aol, świnia i kamyczek. Elegancko. Sake holo. Sake, sake.
I jest świnia! I dziesięć patykowych lizaków oczywiście do zestawu. Lizaczków nie może zabraknąć. dziesięć patykowych lizaków i czerwony prezencik, co by nie było za dobrze. dziesięć patykowych lizaków i dziesięć kulek. I dziesięć patykowych lizaków, niebieski prezencik. Ostatnia postać na tym koncie. I co nam ostatnia postać zaserwuje? dziesięć patykowych lizaków i zielony prezencik. <laughs> Dziękuję bardzo za uwagę. Lecimy z kolejnym kontem. Dawaj prezent. dziesięć patykowych lizaków i zielony prezencik. Oj, mamy potionki. Proszę, trzy potionki, tak to wygląda, takie poty. Co tym razem? dziesięć patykowych lizaków i czerwony prezencik. dziesięć patykowych lizaków i czerwony prezencik. Szał ciao! Dawaj, dawaj, Mikołaju. Co nam podarujesz? dziesięć patykowych lizaków i czerwony prezencik. Uhuhu! Wow! Dawaj dalej. Zaskocz mnie. dziesięć patykowych lizaków i dziesięć śnieżnych kuleczek. Co tym razem, co tym razem? Bałwan? Dostałam bałwana? Snowman doll? Czy to dobre? <laughs> Bałwan to mnie cieszy, jakby pasuje do mnie, nie? <laughs> Oj, gold ingot. Dobrze, dobrze. I trzy potionki. To co, kapciuszki? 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 Ha? Nie. <laughs> dziesięć patykowych lizaków i czerwony prezencik. <laughs> Dalej, dalej, Mikołaju, pokaż, co jeszcze dla nas masz. A ma dziesięć patykowych lizaków i zielony prezencik. I co tu mamy? dziesięć patykowych lizaków, zielony prezencik, czyli to, co na poprzedniej. A! Trzy ringi, okej. I dziesięć patykowych lizaków, kolejny prezencik niebieski do kolekcji. I mamy miłe zaskoczenie, czyli dziesięć patykowych lizaków i dziesięć śnieżnych kulek. <laughs> Teraz, teraz, teraz dziesięć patykowych lizaków i niebieski prezencik. <laughs> I znowu dziesięć patykowych lizaków, niebieski prezencik. Czyli dokładnie to samo, co poprzednio. dziesięć patykowych lizaków, niebieski <laughs> prezencik. I co? I dziesięć patykowych lizaków i dziesięć kuleczek. Ostatnia, już nie liczę na jakieś miłe pożegnanie, bo za każdym razem jak liczę, to go nie ma i tym razem też nie. dziesięć patykowych lizaków i zielony prezent. I zapraszam na kolejne konto, czyli kolejnych dwadzieścia postaci. Na początek dziesięć patykowych lizaków i czerwony prezencik. dziesięć patykowych lizaków i zielony prezencik. Wchodzę ubrana, cała na biało. <laughs> I mamy dziesięć patykowych lizaków, niebieski prezencik. dziesięć patykowych lizaków, niebieski prezencik, czyli powtórka z rozrywki. I następne dziesięć lizaków, Ale tym razem prezencik zielony. <laughs> O panie, istne szaleństwo. Dawaj, Mikołaju, prezenty. dziesięć lizaków, zielony prezent. Widzę, że Mikołaj lubi się powtarzać. <laughs> Może coś nowego, czego jeszcze nigdy nie było? <laughs> dziesięć lizaków i świnia. <laughs> I dziesięć lizaków, czerwony prezencik. Oto to, co Lucycyn otrzymał od Mikołaja. A tutaj kolejna postać, dziesięć lizaków, zielony prezencik. dziesięć lizaków i niebieski prezencik. dziesięć lizaków i niebieski prezencik. Po raz kolejny. I Nigon dostał kamyczek. Yeah! Niwin dostał dziesięć patykowych lizaków i niebieski prezencik. Czas na kolejne fascynujące podarunki. dziesięć lizaków i świnia! Dobrze, świnia to jest to, czego nam trzeba. dziesięć lizaków i niebieski prezencik. dziesięć lizaków i czerwony prezencik. <laughs> dziesięć lizaków i świnia. Mamy dziesięć lizaków i niebieski prezencik. A tutaj dziesięć lizaków i kolejny czerwony prezencik do kolekcji. I mamy na pożegnanie trzy piękne, kolorowe pierścionki. <laughs> Wow! Panie Mikołaju, dawaj prezencik, dziesięć lizaków, niebieski prezent. I to samo, dziesięć lizaczków, niebieski prezencik. Proszę bardzo. E, prezencik był i lizaczki. Oczywiście, lizaczki i zielony prezencik. Czekam na zaskoczenie, którego nie ma. dziesięć lizaków, niebieski prezent. <laughs> Aha, dziesięć lizaków i dziesięć kulek. dziesięć lizaków, dziesięć kuleczek. To co na poprzedniej postaci. Kulki daję, lizaki daję, a stopy marzną, panie Mikołaju. Jest, dziesięć lizaków i świnia. <laughs> dziesięć lizaków i zielony prezencik. I mamy trzy pierścionki, super. dziesięć lizaków i niebieski prezencik. dziesięć lizaków, zielony prezencik. Elegancko. <laughs> Człowiek ma marzenia, które chciałby, żeby się spełniły. dziesięć lizaków, czerwony prezencik. Nici ze spełnienia marzeń. dziesięć lizaków i kolejna świnia do kolekcji. Nie wiem, czy już jest ich dziesięć. dziesięć lizaków, zielony prezencik. Proszę bardzo. Nic ciekawego. dziesięć lizaków, czerwony prezencik. dziesięć cukierasków, niebieski prezencik. dziesięć lizaczków i zielony prezencik. dziesięć lizaków i czerwony prezencik. Będzie miłe zakończenie? Nie będzie. dziesięć lizaków i niebieski prezencik. Dziękuję bardzo, <laughs> święty Mikołaju. I tym sposobem doszliśmy do końca tego odcinka, w którym pojawiło się sto dwadzieścia postaci. A ja zapraszam was na kolejny. Może Mikołaj mile nas zaskoczy i sypnie jakimiś wymarzonymi prezentami w końcu. Także trzymajcie się i do zobaczyska!